Cześć, na tym filmie <clears throat> zmienię trochę, jak to się mówi, podejście do tego swing trading, żeby wam pokazać, o co mi chodzi mniej więcej na tych walutach, bo ostatnio omawiałem i twarz do kamery, a myślę, że bardziej by wam się przydało takie mówienie na wykresach mniej więcej, czego bym się spodziewał w dłuższym terminie. Jak tutaj Andrzej z Poczty dodał komentarz, co się dzieje na audnzd na W jeden. Czy to już zmiana trendu, czy jak to wygląda w dłuższym terminie, w fundamentach i tak dalej. No ja to zrobię osobny filmik do tego, a na teraz, na chwilę obecną przejrzymy sobie pary walutowe na wykresach z interwału D jeden i powiem, jaki jest mój werdykt i dlaczego. Na pierwszy rzut y, pójdzie na przykład N Z D C A D i tak, według mnie N S D jest y, średnio słaby, no jakby to ująć, y, Bank, Bank N S D, R B N Z, czyli Nowozelandzki Bank Centralny, y, mówił, że oni nie żartują, jak mówią, że będą obniżać te stopy procentowe, no to oni to zrobią. I może nawet włączą ujemne stopy procentowe. W drugą stronę Bank Kanady będzie dopiero w środę chyba miał swój statement i decyzję odnośnie stóp procentowych oraz konferencję prasową, w której będzie omawiał, co to oni też mają zamiar zrobić z tym dolarem kanadyjskim. Według mnie na chwilę obecną ani do góry, ani w dół N Z D C A D, bo poczekałbym do czwartku, zobaczył właśnie na Bank Kanady, co oni powiedzą i dopiero wtedy bym podejmował decyzję o tym, czy Bank Kanady był na przykład bardziej gołębi, czy bardziej jastrzębi, czy po prostu utrzymał tą samą retorykę, którą mówił ostatnio, że jak się będzie źle działo, no to możemy użyć ujemnych stóp procentowych, czy zacząć obniżyć stopy procentowe. Jeśli to powtórzą, a Nowozelandzki bank znamy i będą jeszcze dane w tym tygodniu z Nowej Zelandii, czyli Nowozelandczyk bardziej w dół, ale nie ma takich problemów jak inne waluty. A Kanadyjczyk na razie no tak neutralnie bym powiedział, neutralnie, bo jeszcze trzeba zerknąć na cenę na przykład ropy, która właśnie konsoliduje. Gdyby ropa szła do góry, to Kanadyjczyk powinien wzmacniać się według mnie. A gdyby ropa zaczęła spadać, to Kanadyjczyk powinien tracić, więc N Z D C A D na razie nie do handlu. Według mnie przynajmniej do czwartku. Jeśli chodzi o N Z D, U S D. Według mnie też nie bardzo do handlu, no bo jeden bank centralny i drugi bank centralny jest nastawiony gołębio, ani jeden nie chce podnosić stóp procentowych, ani drugi. W drugą stronę wybory prezydenckie w U S A, co na pewno zadziała w jakiś sposób na dolar amerykański. Obecnie nie myślę o tym, żeby tutaj handlować. Kolejny dolar australijski do kanadyjskiego. Według mnie ka-, dolar australijski jest bardziej nastawiony na spadki niż Kanadyjczyk w obecnej sytuacji. E, Od dwóch chyba tygodni ludzie z banku R B A, z Banku Centralnego Australii mówią w kółko to samo i chcą obniżać kurs Australijczyka. I myślę, że im to wychodzi z tego, co patrzymy na D jeden. I myślę, że oni to mogą kontynuować. W czwartek okaże się, co zrobi Bank Kanady i będziemy mogli podjąć decyzję, czy sprzedawać, czy kupować tę walutę. Na chwilę obecną stawiałbym na kolejne spadki na Australijczyku do Kanadyjczyka. A U D C H F. Tutaj sytuacja wygląda tak, że Australijczyk jest według mnie słaby, a C H F jest walutą safe haven, czyli jeśli będzie działo się źle, to C H F będzie właśnie zyskiwał. Jeśli będzie z kolei, nie wiem, szczepionka się pojawi, czy pokonamy pandemię kowida, no to wtedy możliwe, że Australijczyk właśnie będzie zyskiwał. A na chwilę obecną, w zależności od sentymentu bym się ustawiał na tej walucie. Czyli jeśli by było gorzej na świecie z tą pandemią COVID dziewiętnaście i tak dalej, no to C H F by zyskiwał. Z kolei jeśli by znalazła się szczepionka, która działa, daje odporność i tak dalej, to myślę, że australijski dolar powinien wzrastać. Dolar nowozelandzki do japońskiego jena. Ta sama sytuacja co na A U D C H F. Jedna waluta N Z D jest risk on, czyli jeśli będzie wszystko dobrze na świecie się działo, no to nowozelandzki dolar powinien zyskiwać. Jeśli będzie z kolei w drugą stronę i będzie się źle działo na świecie, no japoński jen powinien zyskiwać. Na razie nie mam tutaj jakiegoś kupować, sprzedawać według mnie. Kolejny A U D jen. To samo co poprzednie waluty. Jedna Australijczyk jest risk on, J P Y jest risk off, czyli jeśli będzie się dobrze działo, to Australijczyk mógłby rosnąć. Jeśli będzie działo się źle na świecie, jakieś problemy, wojny, COVID dziewiętnaście szaleje, to J P Y powinien rosnąć, więc nie mam tutaj jakiegoś yy, no obecnie kierunku dla tej pary walutowej według mnie na D jeden. Kolejna parka walutowa G B P N Z D.
Bank Anglii jest na razie mieszane, może inaczej. Bailey ostatnio powiedział, że oni się przyglądają tym ujemnym stopom procentowym, że oni na to patrzą, że oni to mogą wykorzystać, ale to nie znaczy, że jeszcze wykorzystają, że już zaraz teraz te ujemne stopy procentowe. I do tego Brexit jeszcze ciąży funtowi. No i wzrastające liczby zachorowań i tak dalej w Wielkiej Brytanii, kolejne restrykcje, obecnie na poziomie drugim z trzech. Więc funt jest według mnie słaby i przez to cały bajzel z tym Brexitem nie chciałbym go na razie kupować. Z kolei nowozelandzki dolar, tak jak mówiłem, Bank Nowej Zelandii też chce obniżać stopy procentowe, ale oni nie mają Brexitu, nie mają kowida, nie mają tam jakichś super problemów, więc jeśli źle by się działo na funcie brytyjskim odnośnie Brexit, to stawiałbym właśnie kierunek na G B P N Z D, że N Z D byłby lepszym wyborem niż G B P. Kolejna para walutowa. N Z D C H F to samo co J P Y i to samo co inne waluty risk on, risk off. Jeśli będzie działo się dobrze, no to N Z D powinien zyskiwać, jeśli znajdziemy jakąś szczepionkę na covid i tak dalej. Jeśli będzie działo się na świecie źle, no to C H F powinien zyskiwać. Obecnie myślę, że będziemy szli po prostu bokiem i dostosowywali się każdego dnia do panujących warunków i newsów. Euro, N Z D, przepraszam, euro U S D. No, sytuacja jest tutaj pogmatwana, bo Europejski Bank Centralny nie jest obecnie nastawiony na obniżenie stóp procentowych, przynajmniej nie na razie. Z kolei dolar amerykański i Fed mówią wprost, najszybsze podwyżki stóp procentowych będą za jakieś dwa trzy lata. Więc i jedni, i drudzy ani w górę, ani w dół. W U S A mamy jeszcze wybory prezydenckie, które pewnie zaważą na tym, gdzie pokieruje się euro U S D. W drugą stronę euro nie chciałbym kupować, bo Hiszpania ma coraz gorsze problemy z COVID dziewiętnaście. W Niemczech jest to samo, we Francji jest to samo, po prostu sobie Europa nie radzi za dobrze z COVID dziewiętnaście. W U S A ostatnio też padł jakiś rekord, iluś tam sto chyba sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt tysięcy zarażonych jednego dnia. Więc tutaj spodziewałbym się raczej ruchu w bok, jeżeli do góry czy w dół. No myślę, że najbliższe wybory prezydenckie w U S D w Ameryce powinny coś tutaj wywołać, jakiś ruch na kilka dni. Pytanie tylko, w którym kierunku, nie? Zależy, kto wygra te wybory. G B P aud. Tak jak mówiłem, ani Bank Australii, ani Bank, Bank Australii jest nastawiony gołębio i chce obniżać stopy procentowe. Z kolei G B P ma swój Brexit, restrykcje drugiego z trzech poziomów i Bank Anglii też nie wie, kiedy będzie obniżał, czy będzie obniżał te stopy procentowe. Sytuacja jest niepewna. Myślę, że G B P A U D najlepiej będzie dostosowywać się do tego, jakie newsy będą się pojawiać, czyli jeśli będzie dobrze o Brexicie i w końcu się dogadają, no to kupujemy G B P. Jeśli się nadal nie dogadają, na co nic nie wskazuje na to, żeby się dogadali, to nadal bym się powstrzymywał przed kupnem tutaj czy sprzedażą na dłuższy termin G B P A U D. E, kolejna para walutowa U S D C H F. No, C H F jest walutą risk off, czyli jeśli by się źle działo w Ameryce przykładowo, czy na świecie, no to powinien zyskiwać. W drugą stronę U S D też jest walutą risk off, czyli jeśli coś się źle dzieje, no to uciekamy się do właśnie amerykańskich dolarów jako bezpiecznej przystani też, więc U S D C H F zgaduję, że dopiero po wyborach będzie się coś wyjaśni, a na obecną chwilę nie mam tutaj jakiegoś kupuj, sprzedawaj, jedynie dostosowywać się do warunków intraday. Na dłuższą metę nie chciałbym tutaj handlować kupno, sprzedaż na tej walucie. Kolejna para walutowa U S D C A D. No tutaj jeśli chodzi o banki centralne, to myślę, że Fed powiedział dwa trzy lata, zanim zaczniemy podwyższać stopy procentowe. Z kolei Bank Kanady, najbliższa sp-, o, pro-, konferencja prasowa oraz, y, co oni zrobią w końcu z tym dolarem kanadyjskim będzie w czwartek, jak się nie mylę, więc dopiero w czwartek czy w środę będziemy wiedzieli, co Bank Kanady ma na myśli zrobić z tym dolarem kanadyjskim. Według mnie Kanadyjczyk jest uzależniony obecnie od między innymi cen ropy i jeśli cena ropy by zaczęła podskakiwać, to myślę, że obierałbym kierunek w dół. No, obecnie wolałbym po prostu nie ruszać tego dolara kanadyjskiego do dolara amerykańskiego, bo wybory prezydenckie w U S A, czwartek dopiero będziemy mieli Bank Kanady i będziemy coś wiedzieć więcej, jak oni się zapatrują na politykę monetarną. Na razie myślę, że będziemy się tak utrzymywać w jakiejś konsolidacji G B P J P Y. Jeśli chodzi o G B P J P Y na interwale D jeden. O G B P już wspomniałem. Bank Anglii niepewny, co ma zrobić w końcu z tymi stopami procentowymi. J P Y waluta risk off, czyli jeśli by się źle działo, no to biegniemy do J P Y kupujemy. Jeśli chodzi znowu o G B P, no Brexit i tak dalej. Nie spodziewam się tutaj jakiegoś kierunku w górę czy w dół. Pewnie będziemy się szarpać, tak jak przyjdą newsy odnośnie Brexita, to jeśli będzie dobrze odnośnie Brexita, to do góry, a jeśli będzie źle odnośnie Brexita i źle się na świecie by działo, no to G B P J P Y w dół. Kolejna para walutowa C A D J P Y. C A D jest walutą risk on, czyli jeśli by się dobrze działo, ropa by szła do góry przykładowo, kurs ropy by wzrastał, a J P Y albo działoby się źle na świecie, to J P Y będzie wzrastał. W czwartek będziemy mieli ten Bank Kanady, więc będziemy wiedzieli więcej, jak się tutaj zapatruje Bank Kanady na politykę monetarną. W zależności od sentymentu właśnie mamy taki niepewny sentyment. Jednego dnia masz dobrze, następnego już masz gorzej. Nie jestem pewien, jakbym tutaj handlował. Nie do końca na dłuższy termin nie chciałbym się tutaj wypowiadać, czy kupno, czy sprzedaż, bo musiałoby się na świecie uspokoić, musieliby znaleźć szczepionkę na covid i tak dalej, ropa by musiała zacząć iść do góry, wtedy bym kupował C A D J P Y. W przeciwnym razie wolałbym to po prostu nie ruszać obecnie. Kolejna para walutowa U S D J P Y na D jeden. Najbliższy event, jaki na tej parze może coś zmienić, to wybory prezydenckie. Jak już wspominałem, U S D i J P Y są walutami risk-off, czyli spodziewam się konsolidacji. Nie ani do góry, ani w dół. Najbliższe właśnie co może się wydarzyć, to wybory prezydenckie. Nie mam tutaj jakiegoś nastawienia długoterminowego, żeby kupować czy sprzedawać U S D J P Y. G B P C A D. G B P, no Brexit, niepewny Bank Anglii, w kółko to samo. Jeśli chodzi o Kanadyjczyka, w czwartek dopiero będziemy wiedzieli, co dalej i cena ropy. Na dłuższą metę myślę, że jednak jeśli by się pojawiły brexitowe newsy na złe i tak dalej, to ja bym chciał sprzedawać właśnie G B P C A D A, żeby kupować właśnie Kanadyjczyka, sprzedawać G B P. G B P według mnie jest słabszy od Kanadyjczyka, ale w czwartek dowiemy się, co myśli Bank Kanady na temat kanadyjskiego dolara i będziemy wiedzieli więcej. Do czwartku bym jeszcze się wstrzymał. No i Brexit cały czas ciąży, więc ruchy mogą być chaotyczne. G B P U S D. Nie chciałbym kupować ani jednego, ani drugiego.
Jeden ma Brexit nierozwiązany, Bank Anglii wiadomo, też nie wie, co ma ze sobą zrobić, w końcu obniżać te stopy, czy utrzymać na razie tak jak są, może się wyjaśni Brexit, to wtedy zobaczymy. U S D z kolei dwa trzy lata, zanim będą podwyżki stóp procentowych i czekają na stimulus bill od rządu, żeby w końcu jakieś pieniądze dali na pobudzenie gospodarki ludziom i tak dalej, i tak dalej. Więc nie, nie mam tutaj jakiegoś góra, czy kupować, czy sprzedawać. G P P C H F. No G P P już powtarzałem, że Brexit, Bank Anglii i tak dalej, C H F jest risk off, więc jeśli by się źle działo na świecie, Brexit by się nie miał układać dobrze, no to bym sprzedawał, ale tylko na krótką chwilę, na dłuższą metę wolałbym tego teraz też nie ruszać. Jeśli z kolei Brexit by się dobrze ułożył, by w końcu wyszli z tej Unii Europejskiej i by nie było problemów, no to G P P C H F bym kupował, ale do tego czasu daleka droga pewnie. Euro aud. No to jest ciekawa parka walutowa, bo euro, tak jak mówiłem, Europejski Bank Centralny nie chce obniżać jeszcze stóp procentowych, zastanawiają się nad tym. Tymczasem z kowidem sobie nie radzą w Unii Europejskiej, a z kolei australijski dolar też chce obniżać stopy procentowe. I ma jeszcze do tego wojnę handlową tak jakby z Chinami, więc ani jeden, ani drugi, bo i aud i euro jest słabe. Nie chciałbym tutaj nic kupować ani sprzedawać na dłuższą metę. Euro N Z D. Tutaj powiedziałbym, że bardziej byłbym nastawiony na kupno nowozelandzkiego dolara, pomimo tego, że mówią, że będą obniżać stopy procentowe i tak dalej, no to jednak oni nie mają takich problemów z kowidem jak Unia Europejska. Dodatkowo nie mają tam, nie wiem, między innymi tego covidu, z którym sobie Unia nie bardzo radzi, też chcą obniżać stopy procentowe, ale jednak według mnie bardziej atrakcyjnym byłby Nowy Zelandczyk, bo nie ma problemów z tym kowidem, a Unia Europejska ledwo sobie z tym radzi. Aud N Z D. Tutaj patrzyłbym na spadki. Dlaczego? No bo dolar australijski, dane ostatnio wychodzą no, słabe według mnie, coraz gorsze i tak dalej. W tym tygodniu będzie kolejna paczka danych, które pewnie będą jeszcze gorsze.
I ostatnio przemawiali D B L i Lowe chyba z R B A dwa tygodnie temu i właśnie byli tacy gołębi, chcieli z-, obniżyć kurs dolara australijskiego, co udało im się dość sukcesywnie, jak widać po wykresie. I nie chciałbym po prostu kupować Australijczyka, bo ma problemy z ich największym partnerem handlowym, czyli z Chinami. Chiny ostatnio zbanowały węgiel od Australii oraz, jak się nie mylę, cotton, y, bawełnę i nie chcą po prostu się dogadać. Australijczycy z Chinami mają zgrzyt i to jest złe dla Australii i dla gospodarki. Z kolei Nowa Zelandia też mówi, że będzie obniżać stopy procentowe, ale nie jest tak bardzo y, gołębio nastawiona jak australijski dolar i nie ma żadnych, nie prowadzi żadnych wojen z innymi krajami, jeśli chodzi o ekonomię i nikt im tam produktów nie banuje, że nie będę od ciebie brał tych produktów, bo coś tam. Więc myślę, że na dłuższą metę Australia, Nowy Zelandczyk w dół. Według mnie, jeśli chodzi o C A D C H F. No mamy walutę risk on C A D i C H F jako walutę risk off, więc jesteśmy uzależnieni od sentymentu. Tak jak z C A D J P Y, dopiero gdyby było dobrze na świecie i tak dalej, a cena ropy by zaczęła rosnąć, bo nikt by się już nie przejmował kowidem, bo mamy szczepionkę, która daje na odporność w ogóle, to wtedy do góry, a na obecną chwilę myślę, że będziemy się szamotać w górę i w dół, w dół i w górę. I bez kierunku. EuroCAD. Według mnie euro, tak jak mówiłem, no niby chce obniżyć te stopy procentowe, ale jeszcze nie. Kanadyjski dolar w czwartek czy w środę będą przemówienie z Banku Kanady i konferencja prasowa oraz, oraz yy, sesja pytań i odpowiedzi. Myślę, że na dłuższą metę, według mnie, jakby ropa zaczęła rosnąć i byłoby coraz lepiej, a coraz więcej niestety spraw zarażonych i śmiertelnych przypadków COVID w Europie, to byłbym nastawiony bardziej na sprzedaż euro w stosunku do C A D-a. Jeśli chodzi o euro C H F. Coraz więcej zarażonych i śmiertelnych przypadków kowida w Europie na pewno nie będzie pomagać euro w rośnięciu do C H F. Z kolei jeśli będzie coraz gorzej na świecie się działo, to zgaduję, że właśnie będziemy szli w dół na euro C H F w dłuższym terminie.
C H F, J P Y na interwale D jeden. Obydwie waluty są risk-off, więc ciężko będzie tutaj ustalić jakiś kierunek na dłuższą metę. Może gdyby w strefie euro działo się lepiej, to C H F zacząłby gonić euro i wtedy moglibyśmy iść do góry, ale obydwie waluty są risk-off, więc jeśli coś się będzie źle działo, to każdy będzie patrzył, gdzie to się dzieje źle, czy w euro, czy w Szwajcarii, czy w Japonii, więc tutaj spodziewam się dalej konsolidacji, jeśli chodzi o euro G P P. Konsolidacja. Prosto. Yy, Myślę, że tak. Euro wiadomo, w strefie mają problemy z kowidem. Z kolei jeśli chodzi o Brexit, no to G P P ciąży. Jeśli pojawią się dobre newsy dla Brexit i że w końcu wychodzą i się dogadali, będzie jakaś, jak to się nazywa, kompromis, jak to Macron powiedział chyba w piątek, że kładą grunt pod kompromis w sprawie połowu ryb i tak dalej. Jeśli G P P wyjdzie w końcu z Brexitem i będzie fajna umowa, no to G P P powinien zyskiwać w stosunku do euro. Jeśli z kolei okaże się, że Brexit stoi na niczym i Wielka Brytania wychodzi bez umowy lub w jakimś tam stylu nie, nie za dobrym, no to euro G P P powinien iść do góry. Na razie myślę, że przez ten Brexit będziemy tutaj się po prostu bujać w górę, w dół i konsolidacja. Jeśli chodzi o euro J P Y, myślę, że będziemy uważnie patrzeć na te właśnie dane makro i to recovery odnośnie strefy euro i co tam E C B ma zamiar w końcu zrobić, jak się zapatruje na gospodarkę i jak ją wspomóc. Jeśli z kolei byłoby gorzej w strefie euro, coraz gorsze dane, coraz więcej spraw COVID i tak dalej i sentyment risk-off by się łączył, że źle się dzieje na świecie i, i uciekamy do bezpiecznych przystani, to spodziewałbym się właśnie kupna J P Y i wyprzedania euro. A na teraz myślę, że będziemy po prostu musieli się użerać z takim ruchem bocznym w górę i w dół i w zależności od dnia i co się dzieje na chwilę bieżącą. No i to w sumie będą wszystkie waluty omówione na teraz. Mam nadzieję, że Wam Ci się podobał ten filmik, że jest lepiej to skonstruowany niż ostatni swing trading. No i mam nadzieję, że ta wiedza, czy to co mówię, się komuś przyda na coś. Jeśli Ci się podobał filmik, znasz kogoś, kto byłby zainteresowany takim właśnie spojrzeniem, no to podeślij mu link do filmu. Jeśli Ci się podobało, daj lajka. Masz jakieś pomysły, sugestie, podoba Ci się lub nie, napisz w komentarzach. No i do następnego filmu.